Siemanko. O, mój zakup. Nie uwierzycie, co się stało. Mewka zniosła dwa jajka. Tu je położyłem. Wczoraj jedno i przedwczoraj. Nie, tak, dobrze. Wczoraj jedno i przedwczoraj jedno. I mi siadła na nogi, ale zdrowe, bo siadła mi na nogi, ale już wapno jej dałem i to samiczka ze samczykiem. Mewki się sparzyły, bo się dzióbkują. O, jeszcze mam części od tych klatek. Miałem wam pokazać, jak zrobię. 8 takich mam tych wystawowych oczek. Jutro tu będę sprzątał, kurde, bo dzisiaj nie mam czasu na nic. O, tak to wygląda i te dwie moje, takie mniejsze, te to duże, takie wystawowe, nie? I tu będziemy mieli kwarantannę. Podwiesiłem na drutach. O, to będę sobie wysuwał, sprzątał. One sobie tak siedzą, tu też jest, o, widzicie? Klatka wisi na sobie, to trzeba ułatwiać. A ta to będzie taka klatka. Jak to klatka. O, tak to wygląda. Żona mi poleciała <coughs> do koleżanki. Siedzę sam, nie mam czasu, ale dzisiaj skończyłem skręcanie tych klatek, bo były porozkręcane. Dzięki kolego, że mi załatwiłeś. To są używane klatki z Warszawskiego Związku Hodowców Gołębi Ozdobnych. Ja zrobiłem im ruszta z siateczki. O, dziubie bidulka. Dzisiaj dałem jej witaminę B i no i kalcjum, nie? A ona tak na wystawie piasek dziobała, mówię wam. Ja myślałem, że ona głodna, a ona na skorupkę chciała, nie? Te żyją elegancko. Jutro nagram resztę gołębi. Jeszcze co im zrobię? Chyba tam podłożę im taką tekturkę, bo one bardzo to rozsypują, ale tam jak rozsypią, to cukrówką wysypę i się nie zmarnuje, nie? Wiecie, nic się w przyrodzie nie może zmarnować. O, widynki, widynka samica.
O Jezu, widynka, motylka. O. I wziąłem jej w to, to im będzie łatwiej, bo tak nawet pod skosem ta klatka ma te inne pojemniczki. Będzie łatwiej pić, bo ona nawet pierś sobie pobrudziła, widzicie? Ona leży i dziobie. Teraz. A jak piły z tych niebieskich, z tych, to też szyjkę przekręcała bidulka. Muszę tu im naszykować. Taki krótki film. No dwa jajeczka zniosła. Damy Kajtkowi te jajeczka. Zaraz zaniosę mu. Co mówiłem, że one tak troszkę polewają te mewki, że no polewają, no. A tu ona miała jajeczko, nie? Bo te to zarąbiście. Bobki. No i tak to się nie będą brudziły. Chociaż tam też miały ruszta, nie? Te plastikowe. W tym jak siedziały, ale teraz tu mają więcej i to jest takie ten gęściejsze, nie? To będą sobie tam. O, tak to może sobie leżeć. Wtedy nie mogła sobie leżeć i jeść, nie? Zaraz wam pokażę wapno, jakie dałem. Zaraz, niech tu położę. Nie, nie da się telefonu położyć. O. Ona chodzi, ale kuleje, nie? Na nóżkę. Tym posprzątałem bobom. Jutro je nagram. Już mi się nie chce ich. O, pokażę wam trochę może. Jutro się wybieram do Zgierza kupić ziarno, nie? I gołębi nakupić. Trochę moich jasnych sprzedam. Nie, żartuję. Nie będę nic kupował, ani sprzedawał. Bałagan tu jest, jutro tu posprzątam, jak przyjadę. A no, witamina zwykła B-kompleks. Pół tabletki do dzioba i... O, to jest takie czerwone. Widzicie, pół tabletki już. To jeszcze mi zostało, jak mi chorowały. No i kalcjum, nie? Nawet kolega mi to dał kiedyś. Kalcjum. Nie wiem, może YouTube mi teraz przez te tabletki nie wrzuci tego filmu. No ale nie wiem.
No. O, widzicie? Sobie będą jadły. Lubię mewki, bo one są takie przyjacielskie. Widzicie, w ogóle się nie boją, na mnie nawet uwagi nie zwracają. Widynki to te widynki, te motylki. Dobrze sobie trochę pojedzą. Wody się napiją. Ciekawskie takie gołębie i mam nadzieję, że jej przejdzie, bo szkoda mi jej. O, mewuncia, o tak się teraz będą piły, to będą miały łatwiej, bo one mają takie dzióbki króciutkie i ogólnie takie małe są. Ogólnie dzisiaj mam imieniny, <laughs> ale nie świętuję. O, samczyk chwacki. Fajnie, że się nie dziobią. Zaraz się sparzyły na drugi dzień. No, sparowały i... Bo przez okno widziałem, jak się dzióbkują. Ale... I ona zniosła to jajko, jak drugie jajko zniosła, już była taka wygięta i to ten mróz był, to po prostu już ją przysadziło. Widzicie, jednak malutki gołąbek, każdy gołąbek się męczy. O, ten się chce kąpać. O proszę. <laughs> Czyścioszek. Fajny ten samczyk jest. O tak, kąpać się będą. O, zobaczcie. Fajnie. Fajne te krótkodzioby. Zawsze coś innego. Jutro nagram tamte koki. Tamte to wariaty. O, ona je, niech sobie wybiera co najlepsze. No taki krótki filmik. Regały, mówię, są fajne. Kolega mi podesty też zrobił, bo podesty to była ruina. Jeszcze podostawałem takich zapasowych różnych tych kratek, nie wiem na co, ale coś tam na coś się przydadzą. O, tak to wygląda. 8 oczek, więc z tamtymi na górze mam 10 oczek. To już 10 gołębi na wystawę będzie można obswajać do oczka, nie? Te oczka są starego typu, to są te z grubego drutu, te z cieńszego, ale te duże oczka są. Więc Więc bardzo fajnie. O, widno tu mają, jak zgaszę światło. O, niech sobie siedzą. Tak to się nie będą brudziły. Chociaż tam też się nie brudziły, bo widzicie, czyściutkie, ale jednak tutaj będą miały. No i łatwo mi będzie sprzątać, bo jak to jest w powietrzu, to wiecie. Wszystko będzie gites majonez. Wyciągam szufladę, gołębi nie muszę przekładać. O to mi chodziło. I tu będę chodził. One się będą do mnie obswajały, tak jak te to obswojone, bo to siedziało w tym kilka dni pewno. Jeszcze u mnie tydzień. No jutro minie tydzień, nie? No i widzicie, mewka przysiadła. Zobaczymy, czy jej to kalcjum pomoże. Myślę, że tak. Jutro w Zgierzu kupię może jagódki. Jak będą, zawsze problem z tymi jagódkami. I kupię też albo jakieś na wzmocnienie, jak nie będzie jagódek, jej będzie trzeba dawać, bo szkoda gołębia. A jajeczka, te niech sobie jedzą. A jajeczka, o, <laughs> ciekawe, czy zalęgnięte, czy... A, ten się kąpać chce. Czy zalęgnięte, czy po prostu po jakimś mewku, ale ja nie będę tego ciągnął. Nie, Kajtuś, ty zjesz sobie jajeczko. O, masz. Kajtuś to lubi jajeczka sobie. Nadgryza. Kajtek żyje, jak widzicie. Nie padł <laughs> w mrozy. Siszkol. Nie, Kajtuś? On już głuchy. No, mówiłem, 12 lat ma. Ale widzicie, żyje. Siszkę ma dużą. O, już se wypił jajeczko. On to setki jajek je w sezonie. Wszystko mu daje. Wszystko jest ok. A jutro nagramy resztę. Tym jeszcze zaświecę, niech się najedzą. Malutkie. O, jakby była podłoga, to on by już rozchlapywał, już by mogły się brudzić. A tak to pochlapie, pochlapie i wszystko spadnie na dół. No, kupeleczki to dobre.
O. Te jeszcze, żeby się sparowały. Nie wiem, może się sparowały, nie? Ja to z nimi tu nie siedzę. Wiem, że mewki to na pewno, bo się dzióbkowały. Ona nawet jak sobie teraz leżała, to też widziałem, że się dzióbkowała. Dobra. Niech one sobie tu jedzą. Nie będziemy im przeszkadzać. O, taki jest wystawy. Coś też przy... No, z <laughs> wystawy, no. <coughs> Wystawowe, nie? Klatki. 8 oczek. Będzie super. O. Może te motylki się sparowały, nie? No jak patrzą. Dobra, narka. Niech one sobie jedzą. O, tak, ten się chce kąpać. Do następnego, do jutra. A jutro nagram może co w Zgierzu kupiłem. No, zobaczymy, coś tam się nagra.